Tak, po co ci lupowanie, jak masz mistrza kadzideł obok siebie? Zostawcie mi. Teraz.
Ej, ej, robimy krąg w trójkę. Ktoś z nas zginie, ale trudno.
Dobra.
<laughs>
Nie, zostaw, nie, zostawcie mnie samego, trust me.
Dobra, zostawiamy go. Idziemy na GoPro go oglądać.
Odpalcie mojego GoPro.
Dobra.
BeVer, zaraz zobaczysz, dlaczego ja jestem mistrzem kadzideł u nas.
Okej.
Zaraz zobaczysz.
Jo.
Jestem.
Dobra.
Dobra, ten absent, weź tam.
Yy, to ja biorę termometr.
Mm, to może... Ja wziąłem termometr, to nie trzeba, bo mała mapa.
Okej. E M F.
Mm, weź I M F-kę. Ten taki telefon tutaj. Trzymaj.
A, okej, bo ty dałeś.
Um, I aparat możesz wziąć, aparat jeszcze możesz wziąć.
Dobra. O, i teraz wezmę latarkę. Latarkę. A, jeszcze GoPro.
No. O, dzięki, że przypomniałeś, ja bym nie wziął.
No to chodzimy.
Dobra, teraz trzeba, kurwa, ten. Na tym I M F-ie będą ci się takie kropki pokazywały nad tym, na górze, nie?
O, gdzie zaczęliście? Nic mi się nie wyświetla jak na razie, wiesz?
I będziesz musiał mówić, ile masz, bo to kurwa nowszej generacji.
Ja coś... Nie wiem, ja coś muszę kliknąć na tej I M F C?
O. Tu jest jakiś spadek.
Ej, bo mi na I M F C nic nie pokazuje.
No ale nie jestem pewien. Nie, no to chyba nie.
Ej, ty mnie słyszysz?
No.
Na tej I M F C mi nic nie pokazuje. Mam kliknięty prawy i nic.
No to na razie go nie znaleźliśmy.
Ale żadnych numerków ani nic. O, tu, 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 tutaj, tutaj.
No bo to dopiero... O właśnie teraz.
Tu.
Ile jest kropek, ile jest kropek?
Dwie, trzy, R N G trzy miałem.
To na górze takie kre-, kreski. O, chyba tutaj będzie, no.
A kreski...
sześć stopni.
Okej.
No i para z gęby. Dobra, idziemy po resztę rzeczy. A tego to gdzieś wcięło, kurwa.
Okay. Ja wezmę książkę.
Co?
Książkę wezmę.
No to weź, ja kamerę i docy wezmę, klasycznie.
E, Spirit Boxa mogę wziąć. A nie, bo nie ma miejsca.
A masz slota?
Nie, bo ja a, bo ja mogłem aparat postawić.
No aparat masz. To ja wezmę Spirit Box, tylko że odpowiada... Dobra, to później.
Jak coś, to on weźmie i tyle.
Na radiu mów, na radiu mów.
Dobra, dobra. Można światło zająć?
Dobra, już masz normalnie.
E, korki, korki bym włączył.
Dobra, gdzie można tutaj ten?
Ej, a do czego to służy? Do huntu.
Yy, potem się przekonasz. Potem się przekonasz.
Dajemy.
Potem odpalimy. <laughs> A nie ten przycisk.
E, jak postawić książkę?
F, F.
Nie działa mi. Wyklikaj.
Przytrzymaj F.
Ale jak, jak długo?
I puść. Trzymaj i puść, jak tam ustawisz tą książkę.
Nie działa mi. Weź ty to zrób.
Dobra.
Eee, aparat no to wrzucę.
Dobra, temperatury zobacz, czy nie ma minusowych przypadkiem. Nie ma. Okej, na ile E M F jest?
Trzy. Ej, ale on jest w tym pokoju.
I... Czekaj, stój mi z tym. Czekaj.
On jest w tym...
Trójka.
Ej, ale on jest w tym pokoju, a nie w tym.
Jeszcze... On jest w całej piwnicy, on jest w całej, bo jest taka sama temperatura. Mm. Dobra, to możesz posprawdzać to E M F-ką, ja idę po... Yy, co mogę wziąć? Wezmę... Chuj wie jeszcze, ale coś...
E, chyba nie będzie Ghost Writing. Tak mi się wydaje, jak jeszcze nie napisał.
No jeszcze poczekam, zobaczę, czy tam orbów nie ma ani tych.
cztery, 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 cztery.
Cztery... Tu jeszcze nic. Kurwa. Chociaż jeden dowód niech da. Orbów nie widzę, dobra. Mm. Wezmę Spirita i upałkę.
O, Ghost Writing.
O, zapisał. Dobra.
Okej.
Odcisków na razie nie widzę.
Okay. Do szafy, do szafy jakby...
Możesz jeszcze sól potem postawić.
Jakby przyszedł to do szafy, co nie?
Mhm.
Jak to działa w ogóle?
O.
Dobra, musisz wyjść z tego. Z domu.
A, bo dobra, bo to jest Spirit Box.
Chcę pogadać.
Z domu? A to nie tak, że po prostu na jakąś odległość?
Tam, na radiu.
Eee, a to nie tak, że na jakąś odległość po prostu?
No ale lepiej, żebyś wyszedł.
Ja nie wiem, gdzie jest wyjście.
Gada, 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 gada. Jest spirit.
Dobra.
Zaznaczę.
Iwe?
Miło było. Nie no, event, event. Uff. Ja bym się w krucyfiks ubezpieczył.
Dobra.
Wezmę po, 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 kurwa, po. <laughs> Masz małą psychę strasznie.
Przepraszam, nie, nie.
Weź, we, weź ten lek.
O.
Te taki papieros, co tu leży. I prawym sobie go naciśnij.
I te, teraz będzie mi wzrastać. Eee, sól. Nie, bo sól jest na którego ducha?
No dobra, weź sól.
A, e, na którego ducha jest sól? Żeby jakby z jakim duchem na...
Yy, na Wraita, w sensie Wraith nie przechodzi przez sól. Nie ma opcji, że on przejdzie przez sól, ale nie mamy Wraita i tak, ale można wziąć sól, żeby odciski były.
Dobra.
Bo jak przejdzie przez sól, to jest duża szansa na odciski.
Okej.
Dobra, mm, krucyfiks miałem wziąć i wezmę parabolika. Dobra, porozstawię tutaj tą sól.
Ej. Jak to się robiło? O, tak, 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 okej.
F-ką.
Tak. Tak, i może jeszcze tam ze schodu.
No, no.
Okej.
Jeszcze zobaczę te odciski. Przeszedł przez sól? Przeszedł. Nie, czekaj. No przeszedł. No ale odcisków brak.
O.
Zrób zdjęcie soli, jak masz aparat.
To tu leżał gdzieś. Jak to wrzucić?
Dobra. Wyrzucić G.
Ale nie, żeby to zaliczyło to zdjęcie.
Ale co, co, co?
A nie, dobra, zaliczyło się od razu, okej. Dobra.
Zaliczyło, spokojnie. Od razu jak zrobisz, to to idzie do dzienniczka.
Mhm. Nie, bo chyba da się jeszcze jakoś usuwać te zdjęcia, jak źle się zrobi.
Tak, da się, no.
O, obcęgi.
Dobra, gadał mi na tym. Na paraboliku, więc mamy zadanie jedno. Dobra, ten trzeci dowód trzeba znaleźć jak, jakoś.
No gdzie jest moja... A, to jest moja E M F-ka. Ja nie wiem przy sobie. E, pięć, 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 dobra.
Pięć? Dobra. I to hunt.
Nie.
Ej, bardzo możliwe jak coś. Nie no, chyba nie. Nie, dobra, to event, to event.
E, to jest spirit. Ale to kadzidło musimy rozpalić, żeby zadanie się zrobiło.
Dobra. Mm, dobra, to event był. To event. No, dobra, no to czekaj. Mm. No to dawaj po kadzidło, ja wezmę. Co jeszcze można tutaj zrobić właściwie? Jakie jest zadanie ostatnie?
Sprawdźmy.
A, i, i świeczkę, dobra, kadzidło i świeczkę.
Ten, co przetrwał całą...
Ten co jak wróci... O, w las, chodź. Już mamy ducha jak coś, już.
Czy, czy wy właśnie...
Już mamy ducha.
Czy wy, czy wy właśnie mieliście Hunta?
Nie, to był event.
Nie, to był event.
A, a jaki był duch?
E, Spirit.
Spirit. Jeszcze zadanka robimy.
Eee... Co ja panowałem?
A, czyli E M F, y, pismo i spirit, no nie?
Okej.
A, dobra, wy tam się po pobawcie jajami, ja idę zrobić.
E, E, poczekaj.
<laughs> Bo chcę Hunta doświadczyć.
M, M, czekaj, czekaj. E M F, pismo i spirit box, no nie?
Tak.
E M F, Spirit Box, Ghost Writing.
Dobra, dobrze pamiętam. No tak, pismo.
Dobra. Ja chyba
Ja chcę Hunta.
Dobra.
nic nie biorę już, bo po co mam brać?
Kurwa, ale tu nie ma gdzie się lupować. I krąg w ogóle mam.
E, w kuchni, w kuchni, w kuchni. E, w kuchni da się, w kuchni da się.
Po co ci lupowanie, jak masz tu... Bartek, po co ci lupowanie, jak masz mistrza kadzideł obok siebie? Zostawcie mi je. Teraz mi.
Faktycznie. No, ja, ja już, ja już jedno ten zadanie zrobione chyba.
Bar... Bienie... Bartek, zostaw mi po prostu kadzidło przy wejściu na korytarzu. Teraz mi. Dobra?
Ej, ej, robimy krąg w trójkę. Ktoś z nas zginie, ale trudno.
Dobra.
<laughs>
Nie, zostaw, nie, zostawcie mnie samego, trust me.
Dobra, zostawiamy go. Idziemy na GoPro go oglądać.
Odpalcie mojego GoPro.
Dobra.
BeVer, zaraz zobaczysz, dlaczego ja jestem mistrzem kadzideł u nas.
Okej.
Zaraz zobaczysz. Gdzie wyrzuciłeś kadzidło? Bieniu?
Ja nie wyrzuciłem jeszcze. Ja musiałem teren oczyścić kadzidłem.
Przynieś mi jedno z pół. Kość znalazłem.
Ostatni ko-
Dobra. Ale znalazłem kość na piętrze.
Mm, ty masz sto psy.
Dobra.
Ja mam sto psychy, zaraz będę mieć zero.
Biorę chiperki i oglądamy go.
To jedno. Drugie dam sobie. A trzecie tak już na ostatniej.
Już możemy się z nim pożegnać, mi się wydaje.
No.
<laughs> Jestem ciekawy, jak was głośno słychać na O B S-ie.
Dobra. Ten.
Sprawdzi się.
A.
Ja bym odwalił. Przecież bym nie odwalił, bo nawet nie... Zrobiłem twój ruch, Bartek. Zrobiłem twój moment. Nie wziąłem zapalniczki.
<laughs> Jakby cię zhantował.
No, byłem, byłbym w dupie. Ale nie hantuję mnie, mam za dużo psychy, chłopie.
A ile ty masz?
Dobra, zacznijmy tango.
osiemdziesiąt procent chyba, albo dziewięćdziesiąt. sześćdziesiąt.
Teraz.
No bo to świeczkę odpalam. No, let's begin.
Dobra, teraz <laughs> będzie się działo. Teraz kurwa zobaczymy, jaki mistrz kadzideł, kadzideł. Jak zdechnie.
Ja mu tam wierzę, ja mu tam wierzę.
No ja też, raz mu się udało.
<laughs> Raz. Chyba po.
Co on robi? Tak. <laughs>
Dobra, Ciesiu, zaznaczaj spiri- Spirita i jedź.
Dobra.
Dobra, <laughs> jedziemy stąd.
Mistrz kadzideł. Ja mu tam wierzę.
Mistrz kadzideł.